A my co, lecimy bieganko z synkiem. Wracamy do formy. Mariusz! Mariusz!
Arturku, Arturku, już biegnę do ciebie. Czekaj, szykuj się, Arturku, biegnę. Już.
Wtedy akurat Mariusz mnie poprosił o to, czy mogę mu tam coś tamten. No i było taki tak naprawdę fragmencik jakiegoś sparingu. To nawet nie było sparingu, to wiesz, o co chodzi. To była, mówię, dawaj, dawaj, dawaj. No i tam, wiesz, on ogólnie w ogóle nie umie boksować, no i tam chwilę sobie powrzucał i tyle, tak, wiesz, Mariusz też tu trenuje, wszyscy tu jesteśmy razem, więc na pewno no to każdy każdemu pomaga, ale to nie jest tak, że to było, wiesz, sparring czy coś, bardziej mu tam, to było już dawno, jeszcze przed moim wyjazdem do Ameryki. Miałem złamaną rękę wtedy, w sensie po operacji ona była, bo tam biłem tylko jedną ręką, prawą ręką, także też tam była taka, a nie inna sytuacja. Na razie Mariusz jest dla mnie, na razie mówię, dla mnie jest poza zasięgiem, bo robi to 13 lat MMA, trenuje, jest zawodnikiem wagi ciężkiej, prawdziwym, no i umie to robić, tak, więc ciężko byłoby dzisiaj wyjść i po prostu z realnymi szansami z nim walczyć, a tak jak potrenuję może rok, półtorej, to wtedy zobaczymy wszystko. A my co, lecimy bieganko z synkiem, wracamy do formy. Mariusz! Mariusz!
Arturku, Arturku, już biegnę do ciebie. Czekaj, szykuj się, Arturku, biegnę. Już.